Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy nasze wspaniałe podbijanie marionetkowe całego świata. Z tego co kojarzę, to teraz z Niemcami będziemy walczyć. Dawno mnie tu nie było, bo nie umiem znaleźć motywacji do gry. Teraz głównie siedzę na Hearts of Iron 4 sobie, gram. Dlatego mam troszeczkę problem z robieniem rzeczy, bo przyzwyczajony do Hoja czwórki jestem. A więc dzisiejszy plan jest taki, że podbiję sobie Litwę. Spytacie, czemu Litwę? To proste, z uwagi na to, że to moje podejście, nie wiem które do tej, chyba trzecie podejście do tego zapisu, który nagrywam i wszystkie kończą się dokładnie tak samo. Więc możecie uznać, że poza odcinkami sobie trochę pograłem. I tak, Niemcy za każdym razem wygrają. Nie jesteśmy na to gotowi, po prostu jesteśmy zbyt słabi, żeby wygrać z całą NATO. Więc podbijemy sobie coś w Europie jeszcze, Litwę na przykład, zanim NATO mi znowu wypowie wojnę. Podbijemy ją sobie i będziemy dalej walczyć. Oczywiście oddamy wojnę z Niemcami, bo nie mamy prawa jej wygrać. Więc ją po prostu najzwyczajniej w świecie oddamy. O, 200 nowych jednostek piechoty. <laughs> Właśnie dodałem. Zasięg ataku 1. Uuu, zasięg ataku 3. Ciekawe, co w ogóle daje zasięg ataku. Nie chcę czołgi sobie dobuduję za resztę kasy, bo są najlepsze. O! Dobra. Kurczę, spóźniłem się. Z kim nie jestem w wojnie? Z Włochami, bo mnie lubią Włochy. Kurczę. Chciałem sobie podbić Litwę. Bo tu mimo, że mam przewagę, to oni tak trochę średnio mi pomogą. Jakby zapisać, wczytać grę, nie zapisz grę. Dobra, robimy tak. Wychodzę i wchodzę znowu. Wychodzę i wchodzę, zanim to wypowiedzieli. Czyli 16 wypowiedzą wojnę, dobrze wiedzieć. Zaczekajcie, bo chyba nie słyszycie gry. Nie no, słyszycie. Dobra, jest teraz git. A więc jeszcze raz. Niech oni idą pod Litwę. Z takich ciekawszych informacji to poddaję się leciutko z moją regularnością, bo moje wyniki są skąpe. <laughs> Nie mam nawet po wyświetleniu dużym. Zawsze mam po jedno wyświetlenie, które jest po prostu.
I to jest wyświetlenie, to nie jest czas oglądalności. Nikt mnie jakby nie ogląda, więc się leciutko poddaję po chyba 2 latach ciągłej regularności. Nieustannie nagrywania filmów. Się troszeczkę poddam i w sumie będę nagrywał podobnie jak Daligowski, kiedy przyjdzie mi wena, to se nagram, <laughs> se wstawię. Bo tak trochę sensu to nie ma, że nawet nie mam minuty wyświetlenia, tylko czasami ktoś wbije, zrobi jedno wyświetlenie i wyjdzie. Dobrze, więc taka ciekawsza informacja. Przestaję z tak regularnym, kończę z tak regularnym nagrywaniem. Dobra. Teraz sobie zapiszę gierkę, kiedy już to wszystko przeklikałem, żeby znowu nie musieć. No tak, tutaj się wsadem można przemieszczać. I teraz wypowiem wojnę Litwie. Zatrzymam sobie. Dobrze, troszeczkę szybciej. Jestem na pewno potężniejszy niż Litwini. Sami w sobie Litwini. I teraz mi wypowiadają Niemcy wojnę. Pauza. Postaw żądania, marionetka, reparacje, zmiana rządu. A mogę kazać im kogoś wyzwolić? Bo widzę, że trochę Łotwy zjedli. Nie mogę. Nie mogę, niestety. Punkty zwycięstwa. A, tu jest taka mapa. Populacja. Nie wiedziałem o takiej mapie, że tu jest. No trudno. Postaw żądania. No i mamy pięknych Litwinów. Ale od razu ładniejsza mapa. Flaga, przepraszam. No i teraz czas oddać... A, Wielkie Księstwo Litewskie to jest teraz. Nie mamy prawa wygrać z Niemcami. Więc po prostu oddamy tą wojnę, coś tam porobimy, ale i tak jej nie wygramy. A mi się nie chce tracić wojska dużo. No, no. Oni tu wszyscy przylecą, Łotysze też, no wszyscy. Dlatego, no, dacie mi uciec moimi jednostkami do... Okej, Ameryki. No, idźcie do Ameryki. Dobra. Oddajemy wojnę, bo to sensu nie mamy, nie mamy szans z nimi wygrać. Lecimy sobie Amerykę podbijać. Bo z tego co kojarzę, to oni nic poważnego nam nie robią. O, Finowie praktycznie nie istnieją. Szwedzi zjedli. Traktat pokojowy, nic nie straciłem, absolutnie nic. Tylko teraz prawie cała Europa jest biała. A, nie miałem wojny z Grecją? Co, Grecja nie jest w NATO? Jest w NATO. I w Unii.
Czemu oni mają... Co? Ma sojusz z Grecją? Dobra. Bo z nimi mam... Z nimi nie mam rozejmu, oni mi wojny nie wypowiedzieli. Co jest? Sobie Grecję podbiję. Interakcje, wypowiedz wojnę, wezwij sojuszników. I wchodzimy do Greków jak chcemy. No tak. Ja zapominam, że tutaj środkowy przycisk myszy to kółko nie jest od przesuwania kamery jak w Hoju. Ja ciągle przesuwam kółkiem, chcę przesunąć mapę. Dobra. Przychodzą moi sojusznicy. Przydałoby się ich trochę tutaj, żeby nie przegrać. Ale nie, nie przegram. Dadzą radę jak... Dobra, pauza. Marionetka, zmiana religii. Pokaż religię. Katolicyzm. Okej. Reparacja i uspokój. Kasę jeszcze mi dajcie, bo czemu nie? No i myk. Zmieniło nazwę? Nie, nie zmieniło. Jak Litwini. Okej, niech oni idą się odrobić. Żeby byli na pełnym, na maksa. Z swoimi zasobami. Bo zostało tylko 2000, a było tutaj z 12 tysięcy. <laughs> No, 12, z 200 tysięcy piechoty motoryzowanej. Ile im brakuje? W armii. Które to do armii? Armię. Tylko 3000? Nie, to są 3 miliony, no. I mam maksimum. Ile moi mają sojusznicy? To nawet nie tysiące. Co tu się stało? Aha, dobrze, one się narzuciły na siebie. Tam widziałem kilkaset tysięcy. Zapiszę grę, żeby mieć spokój już. No i myślę, że pójdziemy do Ameryki, bo w Europie nie mam co robić, bo jedyne państwa, które mógłbym podbijać, mnie nie nienawidzą, więc nie mam jakby co robić. No przepraszam, ja chcę mieć 4000, ja nie chcę mieć tak nierównej liczby. Ja chyba jestem na lekkim minusie. Jak tam gospodarka? Poziom podatków, utrzymanie armii. Widzicie, utopia jest. Wykaz mi pakt o nieagresji z Egiptem, który ma sojusz z Co to jest? Turcja? I Turcja? Tureckie siły zbrojne. Turcja podbiła Turcję. Aha, okej. Tu jest turecki Cypr.
Ale nieważne. Więc tak, Egipt ma sojusz z Czadem, który jest moją marionetką, rzecz. Czy jest ktokolwiek, kto nie ma sojuszu z moją marionetką? Ten ma. O, Angola ma. Oni też mają. Mają? Mają z Nigerią, która jest moją marionetką. Oni mają z Czadem. Togo ma z tym i tym. Ciężko, ciężko, jak tu wszyscy mają z wszystkimi sojusz w Afryce. Tak, Francuzów by się przydało podbić w końcu. Pakistan się rozrósł. Afganistan. Hiszpania. Ja bym chciał skończyć z Afryką. Zaczynając od tego, od Sudanu. Ma sojusz z Tunezją do 80. Mhm. Egipt ma sojusz z Czadem do 80. Tanzania ma sojusz z Mozambikiem do 77. Oni z Ugandą do 87. Angola z RPA do 83. Oni do 78 z Nigerią. Oni z Ghana do 79. Oni mają z Angolą i Sudanem. Czyli też nie. Wybrzeże Kości Słoniowej z Czadem. Liberia z Ghaną. Sierra Leone. Sierra Leone nie ma sojuszu. <laughs> No to panie. Doskonale się składa. W końcu ktoś, kto nie ma sojuszu z połową Afryki. Dobra, ja tam nic nie zrobię, to zrobią za mnie sojusznicy. Senegal. O, mówię. Marionetka, wszystko ładnie. Jaka tu jest religia? Islam. No coś mi się nie wydaje, żeby tu był islam. Dobra, czy moje marionetki zaczynają się tak, zaczynają się denerwować z wojen. Więc muszę się trochę uspokoić. Zacznijcie może poprawiać relacje z Grekami, co? Popraw relacje. No, mam współczesną piechotę. Ulepsz pułki. Ulepsz 148 pułków. 6 przewag. No szkoda, że Modern Day ma tak mało przewag technologicznych. Co oni teraz badają? Współczesną piechotę. Chociaż wolałbym to, żebyście badali, bo to dodaje atak. Czy mogę coś ulepszyć? Tak, Akademię Wojskową. Wymaksować. I to wszystko, co mogłem w stolicy ulepszyć.
Kiedy nam się kończy rozejm <clears throat> z Europą? W 70. Dobrze. Algeria ma z Tunezją. Aha, mam z nią rozejm. Mam z dużą częścią Afryki rozejm. Fajnie by było, gdyby któryś z tych, których chcę podbić, wypowiedział mi wojnę, bo wtedy by chyba nie zawołał do niej, jak on wypowiadałby mi wojnę, nie zawołałby chyba do niej swoich sojuszników. Jak to moje Madagaskar? Okej, uspokoili się. Więc zrobię sztuczkę. Co jest tu takiego dużego, co mi bardzo przeszkadza? Angola. Pogorsz relacje. Chcę mieć jak najgorsze relacje z nią. Kiedy się kończy rozejm? W 67, za niedługo. I wtedy może oni wypowiedzą wojnę mi. Grenlandia jest marionetką Danii. A Dania ma ze mną rozejm. No cóż, lecę do Afryki. <laughs> Znaczy do Ameryki. Wenezuela. Z kim się nie lubimy w Ameryce? Z wszystkimi się lubimy. Kolumbia, widzę, trochę została zjedzona. Pogorszy relacje. Wenezuelę sobie podbić może. Z kim mają sojusz? Z Ekwadorem. <laughs> No to elegancko. Wyślę dwie zniewagi, wypowiem wojnę, wysyłając sojuszników. No i co oni mogą mi zrobić? Oni są po prostu słabi. I jeszcze sobie stolicę im przejmę, okej. Powstaw żądania. Jaką mają religię? Jedyną słuszną. Okej. Wszystko ładnie. No, ha, mnie już nie stać. Oni mają katolicyzm? Mają katolicyzm. No to zostawię bez tego. Chcę, żeby byli uspokojeni, kasy mi dali. Bo to jest niekoniecznie, jak i tak mają tą samą religię. No i myk. Kolejna marionetka. Chętnie przyjmę, droga Rosjo. Chętnie przyjmę od ciebie pieniążki, przydadzą mi się. <laughs> Każdy, kto mi wyśle pieniążki, to przyjmę z miłą chęcią. Dobrze. Może Islandię? Islandią rozejmu nie mam. Ale najpierw Kolumbia. Tam, wyślij zniewagę. Wyślij drugą zniewagę, wypowiedz wojnę, wezwij sojusznik. Peru. W Peru to sobie może tu przyjść na wojnę. Co mnie to? Dołączcie się do wojny, do walki, do bitwy. Peru to sobie może przyjść na wojnę, oni i tak mi nic nie zrobią. Jaką mają religię? Dobrze, nie muszę marnować punktów na zmianę religii. Chociaż mnie stać. I tak mam maksymalnie dobrze. Wszystko zrobione. Islandii pogorszmy relacje z Islandią. Ale ładnie, Polska zaczyna się rozlewać w Ameryce. O to właśnie chodzi.
Jak wyglądają moje marionetki? O to chodzi. Dobra. Zaczynają znowu moje marionetki się denerwować. W wyniku ciągłych wojen. Więc muszę trochę przystopować. Szwecję by było fajnie podbić. Porównaj cywilizację. Zaczekaj, na górze jesteśmy my, tak? Bo ja nie wiem, kto jest gdzie. A, dobra, po lewej stronie jesteśmy my. Jesteśmy tutaj tak samo. Jesteśmy lepsi w rankingu i prestiżu. Prowincji mamy mniej, ale to nic dziwnego, bo lecimy na marionetkach. Populacji mamy więcej, ekonomii więcej, infrastruktury dużo więcej. Wszystkiego. Przewagi technologiczne tyle samo. Papec 36 do 0. Już mam 36 marionetek. To fajnie. Tutaj wszystko my mamy. Tu agresywną ekspansję mają troszeczkę mniejszą. Ciekawe dlaczego. Stolica, Akademia Wojskowa, mamy wszystko wymaksowane. No i elegancko. Tak powinno być. Tak powinno być, że jesteśmy lepsi. Jak tam moje... Okej, już moje marionetki nie są wściekłe za wypowiadanie ciągłych wojen. 11 na minusie, 41 na minusie. Dobrze. Angola ciągle leci w dół. Doskonale, może mi wojnę wypowie. Przydałoby się... A oni z kim mają sojusz? Aha, z Nigerią. Dlatego im nie wypowiadam wojen. Aha, taktyka wojskowa mi się wybadała. Fajnie. Jak tam badania? Jak się to sprawdza? A, tu się sprawdzało. Potem robię czołg bojowy. Fajnie, będę miał lepsze czołgi. Dobra, za niedługo wyjdzie wojna z Islandią. Szybkim podbiciem mojego ulubionego państwa. Wiecie, bardzo lubię Islandię. Chętnie bym się tam wyprowadził. Oczywiście Polska górą, Polska najlepsza, ale Islandia też fajna. Tam w sumie nic nie ma. Surowce chcę. Zasoby, no. Tu nic nie ma. Tu wszystko jest hodowane. Może poza papierem <clears throat> w Reykjaviku. Republika Rifu? Czym to jest? Czemu Republika Rifu się nazywa ten... To jest... Kurczę, skleroza. Maroko. Czemu Maroko ma taką nazwę? Dobra. Wypowiadamy wojnę Islandii. To jest naprawdę ciekawe, że... <laughs> Ciekawe, że bycie w NATO nic w tej grze, w tym Modern Dayu nie daje. Po prostu jest się w sojuszach. O! Królestwo Islandii. No tak, bo ja zmieniam rząd i oni... Dobra. Czyli tak się nazywało Maroko, kiedy miało monarchię. Dobra, to wszystko wyjaśnia. Bo Wielkie Księstwo Litewskie było kiedy... No było księstwem. Dobra, to wygląda wspaniale. Grenlandię chciałbym przejąć. Turcja daje mi rywalizację. Właśnie. Gdzie się dawało o, tu. Wybierz swoich rywali. Ja bym chciał Angolę. Węgry, Chorwacja. Po co mi moi sojusznicy? Nie mogę. No to Francji, myk. Ja chcę przejąć Francję. Trochę więcej żołnierzy. Tak, o, teraz 200 czołgów chcę jeszcze mieć. Te klikanie tego wszystkiego. Gdzie oni są? 4000, no. No, <clears throat> może być. Niech tyle będzie, 4350. Z Tunezją mi wygasł sojusz, Włochy dają mi rywalizację. O, Włosi mnie nie lubią. Minus 7. To mało nielubienia, wam powiem. Tak, budynki. Czy mogę jeszcze coś wybudować? Co ma sens? O, szpital. O, schrony nuklearne mogę? Nie stać mnie. Dobrze. 4,5 tysiąca. Kogo by tu następnego podbić? Co by tu zrobić? Może coś w Azji? Nie, jeszcze nie. Właśnie. Izrael może. Pogorszy relacje. I Cypr może też. Ile my w ogóle mamy teraz agresywnej ekspansji? 306, 74. Niedużo. Jak tam prestiż leci do góry? Dosyć dużo mam z tego, że mam marionetek dużo. A ja myślę, co by teraz... Wielka Brytania mnie akurat lubi, co jest dziwne. Czy ktokolwiek w Europie mnie lubi. Nie mam rozejmu z Macedonią? Dziwne. Mi się wydawało, że będę miał. No to idziemy do Ameryki dalej. Albo nie, może... Bo tutaj zostały duże państwa, albo wypierdki, z którymi mam rozejm, albo po prostu małe. Może Filipiny?
Tak, z kim mają Filipiny sojusz? Nie mają. Doskonale. Gdzie moja armia? No, już pod Filipinami. To ja sobie Filipiny podbiję? I będzie klasa, będę już na każdym kontynencie siedział. Dobrze, myk. 50, 60, marionetka. Zmiana religii, bo nie wierzę, żeby... A, akurat mają katolicyzm. To fajnie. Kasa, myk. Chętnie przyjmę pieniążki od Szwedów, oczywiście. No i teraz właściwie jestem w Europie, w Ameryce Południowej, głównie w Afryce i trochę w Azji. Nie no. Tak, w Azji. Czyli jeszcze mnie nie ma w Australii i Oceanii. No to nie chodźcie tutaj. Co to jest? Nowa Zelandia? Nowa Zelandia. Z kim macie sojusz, Nowozelandczycy? Uuu. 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 Mają wasala. Świetnie. Świetnie, że mają wasala. Pozyskam nowego... Dwie marionetki na jednym ogniu. To, co właśnie chcę zrobić z Francuzami. Jak Francuzi padną, to będę miał ich wszystkie marionetki, bo się tu da przejmować marionetki. Dobrze. Postaw żądania. Oczywiście to wszystko. I zażądaj przeniesienia podmiotu. I tutaj powinienem teraz mieć swoją marionetkę. Tak, teraz już tu jest moja marionetka. No i fajnie, jestem dosłownie na każdym kontynencie już. Poza Ameryką Północną, bo tu jest olbrzymia Kanada, olbrzymie Stany i olbrzymi Meksyk. O, Stany zjadły Kubę. No ale cóż, na dzisiaj to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli ktokolwiek to oglądał. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.